Cześć! Pokażę Wam dzisiaj maszynę Texi Joy trzynaście. Jest to podstawowa maszyna do szycia w sam raz na domowe przeróbki, skracanie spodni czy podwijanie firanek. Ma bardzo małe rozmiary, dlatego idealnie sprawdzi się dla dzieci. Ma super kolory: zielony, różowy, niebieski i fioletowy. Maszyna Texi Joy trzynaście ma trzynaście ściegów. Wybiera je się za pomocą pokrętła. Będzie słychać charakterystyczne kliknięcie, kiedy przełączymy ścieg. Maszyna ta ma również czterostopniowe wykonywanie dziurek do guzika, szycie wstecz. W tym miejscu znajduje się szpulownik do nawijania małej szpuleczki. Tutaj jest regulacja długości ściegów. W tym miejscu regulujemy naprężenie nici górnej, a tutaj znajduje się prosta i łatwa instrukcja, jak nawlec maszynę. Po zdjęciu pojemnika na akcesoria pojawia się wolne ramię, które pozwala nam szyć na okrągło nogawki oraz rękawy. Odsłoniła się również klapka, za którą jest chwytacz. W tym wypadku jest to chwytacz wahadłowy. A w pojemniku na akcesoria oczywiście ukryte są dodatkowe akcesoria, o których opowiem za chwilę. Z boku maszyny widzimy włącznik zasilania oraz miejsce na kabel zasilający. Jest z tej strony również koło zamachowe maszyny, które pozwala nam na pozycjonowanie igły. W tym miejscu mogę Wam również pokazać, gdzie ukryty jest trzpień szpulki. Wysuwa się go tutaj z tyłu maszyny i właśnie tutaj umiejscowiamy naszą szpulkę, aby rozpocząć szycie. Z drugiego boku maszyny widzimy system Matic. Jest to system do szybkiej wymiany stopek. Po podniesieniu stopki do góry i nakliknięciu tego guzika stopka zostaje zwolniona, a my możemy ją w łatwo, prosty i szybki sposób wymienić na inną, również klikając ten guzik. Dodatkowe akcesoria w maszynie to trzy szpuleczki, dwie zapasowe i jedna założona już w maszynie, igły, szczoteczka do sprzątania maszyny, mała oliwiarka oraz oczywiście stopka do wykonywania dziurek. To już wszystko o maszynie Texi Joy trzynaście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!